Siemanko, czerwcowy, już nie taki poranku. Siemanko widzowie, witam wszystkich na drzewie. Wejście w to drzewo przysporzyło mi tyle trudu, nie spodziewałem się tego. Widziałem to drzewo wiele razy przez ostatnie 4 miesiące, mieszkając w tamtej zabudowie, co tam widać. No i cały czas słyszałem właśnie, że ta daglezja mnie wzywa. No i w końcu udało mi się na nią wspiąć i to nie było łatwe. Przedarcie się przez ten cały gąszcz. Kurwa, jak ty na to chcesz wejść? Ty się zjebnięty. Ściągnąłem 2 kleszcze po drodze, a ile ich jest jeszcze gdzieś tu poukrywanych, tego nie wiem, ale ten odcinek nie jest ani o kleszczach, ani o wspinaczce na drzewach. Także My już na chacie, ale po ubraniach widać, że byliśmy w lesie. Trzeba się ogarnąć, tak więc robimy cięcie i widzimy się za moment. Cięcie! Siemanko, dzień kolejny. Już prawie ostatni dzień, który mieszkam w tym mieszkaniu. Tak, to jest właśnie wyprowadzka vlog. Nie chce mi się stąd wyprowadzać. Bardzo fajnie mi się tu mieszkało. Dzisiaj jest ogólnie trochę bajzel, bo jest krok przed właśnie takimi dużymi porządkami. Pokażemy, jak właśnie tu aktualnie wygląda w tym mieszkaniu, chociaż już wiecie to, bo już żech was oprowadzoł wielokrotnie po moim wynajętym mieszkaniu, które znajduje się niedaleko Świdnicy. Bo jak to oglądŏcie, to jŏ tu już niy miyszkōm, ale jak coś, to polecōm. Tak wyglōndŏ bajzel u mie na chacie. To sōm wczorajsze toboły, które były ze mnōm na drzewie. Najpierw przetrzepałem je na zewnątrz, sprawdzając, czy nie ma kleszczy. Nie ma kleszczy, więc one sobie czekają tu, żeby je za moment posprzątać. Tu w szafie jest pełno, pełno rzeczy, które trzeba będzie za moment pakować do tych kartonów. No i to wszystko ze mną będzie jechać. Ogólnie mnie to mieszkanie było potrzebne, żeby trenować i się uczyć i ogólnie przygotowywać się do tego, co się niebawem wydarzy. No i to mieszkanie spełniło tą rolę bardzo dobrze. To było takie moje, powiedzmy, że sanatorium sportowo-naukowe. 23 jest dziś. Umowa się kończy 30, ale my 30 już będziemy w innym miejscu. Tak więc nie ma jakby co się opierniczać. Tu już też kiedyś byliście, ale nie wiecie, że musiałem trochę zmodyfikować właśnie moją roletę, bo tamten karton, on jednak odpadł, bo słońce wpływało źle na tą taśmę, którą ten karton był przyklejony, i ogólnie cygańsko lipa, to odpadło ten karton. No i tu ręcznik po prostu. W sobota przyjedzie człowiek z DC24 z takim większym samochodem, dzięki czemu nie trzeba będzie rozkręcać tych wszystkich rzeczy, na przykład jak biurko, albo łóżko, albo ten drążek. My to wszystko normalnie w jednym kawałku wrzucimy do wielkiego auta i to będzie tako bardzo szybko przeprowadzka, nie tak jak było w przypadku wyprowadzki z mojego atelier. Pamiętacie jeszcze w Katowicach moje atelier, co było? No to wyprowadzić się stamtąd to był bity tydzień roboty, non stop, codziennie, przez parę godzin.
Ale teraz ta wyprowadzka nie będzie aż taka drastyczna. Są to takie rzeczy, które... Jest tu mało rzeczy w zasadzie. Minusy mieszkania prawie że w lesie też istnieją i to jest ich dużo. Dla mnie największym minusem jest właśnie słaby internet. Mimo posiadania takiego wypaśnego routera i ten router jest połączony z anteną, z tą anteną LTE skierowaną w kierunku nadajnika. Jest o wiele lepszy ten internet, ale to jest dalej i tak lipa w porównaniu z takim normalnym kablem, bo ja łapię coś takiego, że jak mi jest za wygodnie zbyt długo, to zaczynam się tracić i zaczyna mi się w głowie przewracać. Ja ogólnie czuję, że muszę cierpieć, że wtedy, jak wymyślą sobie jakieś takie misje różne, no to dyscyplina, to mi pomaga w takim utrzymaniu samodyscypliny, jak wymyślą sobie ciągle jakieś nowe misje, wyprowadzki, wspinaczki, jakieś biznesy, to daje dużo motywacji do tego, żeby ciągle się zmieniać i ciągle działać. No i działamy właśnie ze sklepem yerbanot.com, w którym można kupić między innymi yerba mojej marki. Wszyscy, co oglądają ten odcinek, no to mają rabat na zakupy w moim sklepie. Tu jest napisane, jaki jest ten rabat. Tu jest ryba miruna. Właśnie trwa proces rozmrażania tej ryby. Już dość dawno w sklepach można kupić młode marchewki. Uwielbiam jeść je na surowo, po wcześniejszym umyciu oraz obraniu oczywiście. Dobry na jelita, czyli kefir, kapusta kiszono i ogólnie różne dobre, same zdrowe rzeczy, wiadomo. Ten taras to był jeden z bardzo poważnych argumentów, przez które zdecydowałem się na wynajęcie tego, a nie innego lokum. Fest się przydaje taki taras. Wcześniej jak wynajmowałem w Nałęczowie, to miałem tylko taki mały balkon i to też było spoko, ale jednak taki taras to jest, powiem wam, sztos. Mi on się najbardziej przydawał do szukania kleszczy. Tak, bo za każdym razem jak żech wracał z lasu, no to rozbierałem się tu, na tym tarasie. Właśnie fajne jest to, że tu nie ma nigdzie jakichś okien, ani tak dalej. Wiecie, według zasady, że dobre płoty tworzą dobrych sąsiadów. Najpierw szukałem kleszczy, jak ich nie było, no to dopiero wtedy te ubrania wjeżdżały tam na chata, nie? Taras może też być przydatny, żeby na przykład wysuszyć swoje mokre rzeczy, tak jak na przykład ta lina się tu wysuszyła. O, tu jest.
Moja leśna odzież nasącza się właśnie permetryną, żeby przez najbliższe tygodnie właśnie się zabezpieczyć przed kleszczami. Wspaniała możliwość posiedzenia na słoneczku, na zewnątrz i to na swoim, właśnie jakby na swoim, no dobra, nie do końca na swoim, bo na wynajętym, ale no tak się żyje w tych czasach. Podobno na zachodzie dużo ludzi, nawet tych bardzo bogatych, zamiast kupować mieszkania, no to oni wynajmują mieszkania. Wiem, że to nie znaczy, że my też tak powinniśmy robić i kopiować wszystko to, co się dzieje na zachodzie, no ale mówię wam tylko, jak jest na zachodzie, nie? Bliskość natury jest bez wątpienia dużym atutem tego miejsca, ale jest też jego mankamentem ta bliskość natury, bo owady, tu jest ich fest dużo. Takie ćmy tu latają. Komarów jest mało, ale dużo jest właśnie jakichś pająków, mrówek. W lesie jest dużo kleszczy. Nie wiem, jak tu zima wygląda w tym miejscu, no ale te Sudety to raczej są takie niskie góry, więc nie powinno tu być jak na przykład gdzieś tam w Zakopanym, nie? Że są takie hardkorowe zimy. Tej zimy jeszcze nie wiem, kaj będę mieszkać, no bo będzie trochę jeżdżenia właśnie po Europie i ogólnie trochę rozkmin wspinaczkowo-skokowych. I właśnie teraz się będzie działo. Będzie 3 miesiące, powiedzmy, że intensywnej roboty, no a później jesień i znowu właśnie takie będzie Banot, Banot w nowym mieszkaniu i takie historie. To miejsce sprzyja długim spacerom oraz robieniu formy. W temacie formy wszystko zgodnie z planem. Może nie wyglądam, ale jest żech w formie roku teraz. 72 kilo na rzeźbie. Ostatnie 2 dni trzymania kalorii na uwięzi, a później 3 dni ładowania kalorii, żeby była siła. Tak, coraz bliżej święta, połowa roku, 30 czerwiec, to już tuż, tuż. Mieszkanie spełniło swoją rolę bardzo dobrze. Mieszkało się tu fajnie, udało się wypocząć, udało się zrobić forma, udało się nagrać kilka odcinków i pewnie wielu z Was chciałoby wiedzieć, ile kosztuje wynajem takiego mieszkania. No i to kosztuje 2000 zł za miesiąc, plus opłaty takie jak prąd, śmieci i jakieś tam media.
No i to około 200 wyłazi te media, czyli 2200 zł co miesiąc za takie 50-metrowe mieszkanie z takim tarasem. No i mieszkając tu, czułem się czasami, jakbym miał taki swój domek. Jakbych mieszkał w domku jednorodzinnym. Można było się tak poczuć, bo taki tu jest klimat. Sąsiedzi istnieją tutaj pode mną, ale oni są bardzo mało inwazyjnymi sąsiadami, są w porządku, wyglądają na normalno, w porządku rodzinka. A tak poza tym, no to tu za ścianą na lewo, za ścianą na prawo, ani nade mną nikt nie mieszkał, więc mogłem się poczuć, jakbym miał taki swój właśnie dom. Początkowo plan był taki, że ja tu miał mieszkać tylko 3 miesiące, a mieszkałem 4. Czwarty się właśnie kończy, kończy się czerwiec, no i trzymamy się planu i kończymy przebywanie w strefie komfortu. Ostatni raz widzicie to ujęcie, na którym widać te wszystkie przedmioty w tych miejscach. Tak. I teraz spróbujemy zrobić właśnie jakieś takie zgrabne przejście. I właśnie dzień kolejny. Już jest niedziela i już nic tu nie ma. Jak widać, żadnych moich przedmiotów już nie znajdziemy w tym mieszkaniu. A, jeszcze magnesy. Ten od widzów i te z Portugalii. Teraz to jest akustyka, teraz jest Echo Fest. A, jeszcze jest kilka rzeczy w lodówce. Za moment to jeszcze zabierzemy te rzeczy z lodówki i to już będzie wszystko. Wszystko posprzątane. Kurde, będę tęsknił za tym mieszkaniem. Fajnie się tu mieszkało. Myślę, że to był dobry wybór, wynajmując te mieszkanie. Ostatnio żech obczaił artykuły i podobno w Bieszczadach teraz najtaniej można kupić ziemię albo coś wynająć, więc kto wie, może Bieszczady. Ino w Bieszczadach trzeba uważać na niedźwiedzie. Dobra, idymy teraz, pokŏżã wōm, kaj te wszystkie rzeczy sōm. Te wszystkie rzeczy zostały już zapakowane na pokład tej fury. Teraz jadymy do Hiszpanii. Do Hiszpanii albo do Portugalii. Nie wiem, kaj by my mogli jechać. Na Chropocōw. Na Bytōm może. O, może na Bytōm pojadymy. A, mōmy jedyn interes na Bytōmiu właśnie, żeby się tam spotkać z jednym człowiekiem. Jest to dość inspirujące wydarzenie, takie właśnie poukładanie wszystkiego na pokładzie tej fury. Od razu przywodzi na myśl van life, czyli że tak właśnie sobie meblujesz na pace, no i jeździsz w taki sposób po świecie, nie? No i jak się zmęczysz za kółkiem, to po prostu wbijasz na paka i możesz se spać, montować. Może kiedyś zrobię taki content, ale na razie nie. I co teraz się stanie z tymi rzeczami, dowiedzą się wszyscy, którzy obejrzą kolejny odcinek, bo ten odcinek się już właśnie skończył. Także dziękuję za wytrwanie do końca i pozdro.